Dawajcie w Squid Games. O, dawajcie w Crab Games, na Steamie za darmo jest.
Gra...
Tak, wiem.
Nie,
Dołącz do mnie, Colin. Sezon pierwszy, nie?
Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu, gdzie jesteś?
Ale w sezonie pierwszym i tak jest sezon drugi jakby. Są
Gdzie ty jesteś?
Co?
sezon drugiego.
Gdzie jesteś?
Tu.
To chodź za mną.
Chodźmy spuszujmy może,
Where?
Chodź.
albo nie wiem, zrób cokolwiek. Żeby to...
Nie wiem, no ja idę zabić Swaina.
Co się dzieje?
Idę ci pomóc. Uuu, ja chętnie go zjem.
Nie mam kija. O, mam.
Dałbyś mi go zjeść, dziadzie jeden.
<laughs> Nie mam kija.
Ale ja się muszę nafidować trochę.
Ja wyobraź sobie, że też.
O, cię zgwałciłem.
Ej, dobra, jestem czterem.
No ty masz dużo staków, dwa itemy i farm dużo teraz.
Nara.
Ej, dobra. Możemy z tego wyjść, bo będziemy musieli tu długo, bardzo długo czekać na grę.
No, <laughs> 60 sekund. Bo są za duzy. Dobra, wychodzimy stąd.
Nie.
Koko.
<laughs> No pewnie tak.
Zobacz, co robi nasz botlane.
<laughs>
Smoka. Nie robię smoka, no będą robić. Ale zobacz, co robi nasz botlane.
Dobra, no go.
Zabełtować?
Kim jestem? Chcę być player.
Tak, robili smoka.
Ja też. Ja jestem player.
Też player. Kim jest frontman?
Nie wiem.
Ej, szczela! Ej, szczela, zabija ludzi! Ej! Aha, dobra.
Ej, chodź, chodź na lewo na maksa. Na maksa, na maksa, na maksa.
Po co?
Za mną chodź.
Don't have analfabeto.
No żebyśmy byli obok siebie.
Ej, szczela to skurwysyn.
Co?
Czemu on już idzie? Ej, zbagował się, chłopca idzie, patrz.
Don't have, a nie can't have.
Ej, on tu idzie, patrz, gdzie on jest.
Can't to znaczy nie mogę.
Boże, jeden pies.
Nie, właśnie nie jeden pies.
Ej, puszować można.
To jest... Coś tam.
Wyjebałem, <laughs> zabiłem chłopa.
A,
Jakbym tak bił Syndra, to
Ej!
nie, obok siebie.
by dobrze było.
Syndra dużo robi.
Popchnąłem go i się wyjebał na mordę.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
No dawaj, dawaj, popychaj go.
Nie mogę, nie mogę.
No i one przyszedł z lewej. Nie da się.
<laughs> Oj.
Nie mogę podejść do tego, kto ma loa i go zjeść. Nawet. Mam za dużo CC.
Wyjebałem go znowu. Oj, nie zabił mnie. Nie zabił.
O jest, zginie, zginie, zginie.
<laughs> Se pograł.
Chuj tego.
Mamy trzech niedopierdolonych ludzi.
Dawaj kogoś wypchniemy.
Ej, nie zdążę. O!
Tylko, dawaj go jeszcze wypchniemy, żeby to nie zaszedł.
A da się? O, dobra.
Czekaj, czekaj.
<laughs> Ej, co jest?
Kurwa.
Czemu tak? Dobra, kolejny.
Tyle to bije ta farma, pół HP.
Dobra.
Nie, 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 nie.
7-3.
Ej, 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 co mi się dzieje?
<laughs> No, leżysz na podłodze.
O nie, ej. Ej, weź go ode mnie.
Zabiłem go. Nie zabiłem.
Spalę się.
Nie zabiłeś go. Ej.
Eła.
Ła! Ej!
<laughs> Wypchałem go.
Ej!
Idziemy stąd.
Ej, dobra, bo to oni umrzą jeszcze.
Teraz jesteśmy 4v4, ale oni mają karmę, która w pizdu bije.
Tutaj ich popchajmy. O, chodź tą kujonkę.
Co mówisz?
Dawaj ją.
Ja na drzewie!
Zamykamy ich od drugiej strony i zabijamy.
Ej, chodź tu.
No zobacz co.
Ja tańczę jak małpa.
Tak, tak, jak małpa. O,
Patrz, na pniu jestem.
o patrz się.
Ło! Murwan, are you here? Murwan.
O nie, teraz to gówno.
Dalgona.
Chodźmy razem. Chodź do mnie.
A co się robi tu?
Blisko mnie bądź.
A co się tu robi?
Nie, nieważne. Bądź obok mnie, żebyśmy razem byli tutaj. A tu i tak tu się wtedy nie mamy.
Ja chcę trójkąta.
No tu nie ma trójkąta, to jest gdzieś drugiego sezonu. Tutaj 5 gier jest do zagrania.
Co?
Oj ty.
Ja karmę z pół HP zabiję.
Tu coś Jackie.
Nie da się, no nie chcę, nie pomagacie.
Gierka.
Aha! A ja nie mogę! Ej! Co jest? Zrobiłem to? Ej, co mam zrobić? Ej!
No to co tam masz? To, to, to.
No, z kamieniem mam coś.
To, to, to. Rzucić ten kamień, co tam leży przed tobą.
W ten taki ze znaczkami.
To, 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 to. To, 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 to.
Trafiłem.
Ogarnął.
Boże, ta piłka jest zrąbana, jakaś zbagowana. A zrobiłem wszystkie. Gdzie ty jesteś? Kurna, tam do... Dajesz, dajesz, gadżet, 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 gadżet.
No.
A co mam zrobić?
Tak wolny.
Gówno.
To już nic nie zrobimy, no zobacz, ile ona bije.
Mam coś rotatować.
Że ona mi nic nie bije.
Tobie nie.
Ej, nie zdążę chyba.
Ja muszę cofnąć, Paweł.
Ja tak odwróciłem statystyki swoje.
No mi też bardzo.
Czemu się cofasz nie w tę stronę, debilu?
Myka dopiero teraz Rabadona zbudował.
Ale...
Cześć.
Au. Tu masz, to jest proste, tu, a tutaj zbagowana piłka jak coś.
I tak chujem jest. Chujem był i chujem będzie mi się trudno robić.
Zbagowana ona jest.
Co mam zrobić?
<laughs>
Ale nie da się, do góry idzie.
Zobacz, czekaj.
Jak ona jest tak wysoko, wysoko, to musisz klikać trochę. Nie jak masz przy nodze, bo jest zbagowana.
Zrobiłem. A bo tu...
Zrobiłeś?
<laughs> Ja jestem debilem.
<laughs> Koniec, już się nie da.
Ja myślałem, że to się samo będzie włączać, a ja stałem cały czas.
Później będą drzwi, trzeba do nich biec. Jak się do nich nie wbiegnie, to się umiera. Ej, bo chodź tu, bo teraz, chodź do mnie. Teraz będziemy się bić z innymi. Musimy przetrwać. O, uciekamy. Ja idę na łóżko, chodź.
Gdzie idziesz?
Na łóżku jestem.
Ja.
Nie widzę cię.
Ej, on mnie
Na którym?
Takim wysoko, wysoko.
nawet
Na którym?
To.
Ej! Biją mnie!
ja powinienem staki teraz mać cały czas.
Tak, czego ty szybko?
A nie mogę.
Się chowamy.
Nie mogę!
Ej, nie. Ej! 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 Ej!
Chodź tu, patrz. Skaczesz W.
O kurwa.
Nie ruszaj się. Tak debilu.
<laughs>
Jak tu zbaguję i tu się. Chodź tu, chodź tu, nie do niego, pomóż.
Potem ja tam...
Bo zginę.
Ja tam potem skieruję.
Gdzie?
Tu. Nie, kolejna babka jakaś głupia.
Nawet tą Syndrę, a Syndrę na...
Jakiś kida zaczyna od Pewnie się na tablecie gra <laughs> i mnie próbuje zabić.
Ona może mieć pół HP, ją zabije.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Cyk, cyk.
A, bo ją sam zrobił tego.
No bo mnie bijesz.
Dawaj, dawaj! Nie ma życia!
Nie dałeś. Żeby wyszło z tej...
Nara.
Jest! Ta, na górę.
Mam plan, pa.
Mogę tu wejść?
Patrz, widzisz?
No.
A skąd mają pistolety?
Nie.
Powiedz, linka dał.
No.
Dobra.
Nie, bo to strażnicy mają. Ci tacy w tych kostiumach i w maskach. Ja nie mogę.
Patrz to. Uj!
Ja tu wejdę. O.
O, patrz to! Nie mogą mnie tu znaleźć.
Chodź, kogoś zabijemy. O, daję ją.
Dobrze.
O tak, o kurna. Zbombił. Bo zginę. Ej, pomóż mi.
Ale Gucio robi.
Zostaw mnie. Kiera. Schowaj.
Ej, no nie! Ej, patrz, chłop, jeden hit,
Nie.
Nie, dobra, jak go zabił.
jeden hit mu został. Ej!
Za mną, szybko, szybko, za mną, za mną.
Gdzie? Nie wiem, gdzie jesteś!
Tu, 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 tu. Chodź, chodź, szybko, szybko, szybko.
Ej!
Nie, nie, bo to babka jest nawet.
Mogę do pomarańczowych wejść?
Tak. Tam, gdzie będzie ten gracz. Wyzywam tą babkę, co jest ze mną. I się
Ej, nie wiem, czy dobrze weszłem.
ze mną.
Ej, przeżyłem chyba.
Żyjesz?
Nie.
To dobrze.
Nie przeżyłem!
Jak to nie?
No nie, wszedłem do jakichś drzwi, kurwa, <laughs> i nie wiem. No nie wiedziałem, o co chodzi, boś mi szmato nie powiedział.
No ale mów na początku.